Strony jest wejście. Witamy, witamy. To już mogę zaczynać. Możemy zaczynać. Witamy. Pan Włodzimierz Skalik.
WłodzimierzSkalik.
Pan poseł Braun. Moje nazwisko nic nikomu nie powie. RyszardOszmian, będę prowadził tą konferencję, więc bez <laughs> zbędnych przedłużeń zapraszam do zabrania głosu szefa struktur Okręgu Poznańskiego, pana Sławomira Salę. Proszę uprzejmie.
Szczęść Boże Wielkiej Polsce! Kochani, jesteśmy tutaj w 107. rocznicę powstania, zwycięskiego powstania wielkopolskiego. Cześć i chwała bohaterom!
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Bohaterom!
Kochani, niepodległość nie jest nam dana na zawsze. Dzisiaj ta niepodległość jest nam odbierana i zagrożona poprzez ukrainizację, judaizację, poprzez eurosowietyzację. Szanowni Państwo, nie pozwólmy sobie na to, żeby odebrali nam naszą godność i nasze bezpieczeństwo, i nasze zdrowie, i nasze dzieci. Kochani, 107 lat temu Ignacy Paderewski przemawiał tutaj niedaleko. A dzisiaj mamy innych ludzi, którzy mogą nam w tym pomóc i zagrzewać nas do odzyskania niepodległości, bo dzisiaj, jak składałem życzenia naszym kolegom, mówię, życzę wam jednej rzeczy: odzyskania niepodległości. Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem! Proszę o zabranie głosu pana posła Włodzimierza Skalika.
Kochani, pięknie kłaniam się w tą ważną rocznicę. Jako lotnik przybywam na Wielkopolskę, wspominając wspaniałych lotników tamtych czasów.
Wielkopolanie swoim powstaniem uczą nas efektywności i skuteczności. Obyśmy w odzyskiwaniu niepodległości byli tak samo skuteczni, jak nasi rodacy przed 107 latami. Przecież oni, podejmując ten powstańczy wysiłek, wcale nie byli przekonani, że osiągną zamierzony cel. Gdybyśmy wówczas wśród naszych rodaków przeprowadzili sondaż, czy odzyskamy niepodległość, pewnie te wyniki niekoniecznie byłyby satysfakcjonujące. Ale mimo tego nasi rodacy podjęli ten wielki, jakże ważny wysiłek, jakże ważny wysiłek. Dzisiaj stoimy w Poznaniu, mieście, które należy do Rzeczypospolitej dzięki temu wysiłkowi. I dzisiaj stoi przed nami podobne wyzwanie. Jako jedyna siła polityczna w Polsce mówimy otwarcie. Chcemy odzyskać niepodległość, ponieważ Polska w naszej ocenie nie jest państwem suwerennym, nie jest państwem niepodległym. A Polacy zasługują na swoje niepodległe, suwerenne państwo, ponieważ sami chcemy stanowić prawa, sami chcemy decydować, jak ma się rozwijać nasza gospodarka, sami chcemy decydować, jak mają być wychowywane dzieci, sami chcemy decydować o stanowieniu prawa. Jestem przekonany, mając takiego lidera, takiego szefa, ten kierunek, który nam pan Grzegorz wyznacza, odzyskanie niepodległości, jest kierunkiem słusznym i te cele, jak podobnie powstańcy wielkopolscy, osiągniemy.
Dziękujemy bardzo. Zanim głos zabierze polski poseł do Europarlamentu, pan Grzegorz Braun, chcę poinformować media, że potem będą ewentualne pytania i dla chętnych jakieś fotki. Dziękuję uprzejmie. Proszę uprzejmie, panie prezesie.
Szczęść Boże, dobry wieczór. Ale może jeszcze zanim ja tu Państwa zagadam, stoi tutaj pani Justyna Socha, która jest
Brawo, pani Justyna.
towarzyszem walki i pracy <laughs> naszej. Pani Justyno, niech pani się odezwie ludzkim głosem, wprawdzie po Wigilii, ale zawsze to będzie na miejscu.
Dzień dobry, wolni ludzie! Nie spodziewałam się, że będę dzisiaj tu zabierała głos, ale bardzo się cieszę, że w tak ważnym dniu, dniu wygranego, zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego, są z nami ludzie, którzy dobrze wiedzą, co znaczy słowo wolność, jako jedni z nielicznych w świecie polskiej polityki. Brawo dla nich!
Brawo, brawo!
Jako prawnuczka powstańca wielkopolskiego cieszę się, że dzisiaj przejdziemy ulicami naszego miasta, celebrując to ogromne zwycięstwo i licząc na kolejne zwycięstwa, żeby wreszcie nasza ojczyzna mogła być wolna! Myślę, że nic więcej nie trzeba dodawać. Dziękuję, że mogę tu być. Dziękuję, że mogę wspierać ludzi, którzy wolność i ojczyznę mają w sercu. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, pani Justyno.
Szczęść Boże. Raz jeszcze bardzo dziękuję za gościnę, za zaproszenie. My ten dzień tutaj już zaczęliśmy wcześniej od składania kwiatów, wieńców, zapalania zniczy na grobach wielkopolskich niepodległościowców, tych, którzy tę niepodległość realnie odzyskali, wywalczyli, zabezpieczyli. Składaliśmy im hołd, wzdychaliśmy o spokój ich dusz wieczny. Liczymy na to przecież, że Polacy, ci, którzy są już na tamtym świecie, jeśli są gdzieś bliżej tronu Bożego, to orędują za nami i walczą o niepodległą Polskę także na tamtym świecie. A świętym, no cóż, każdy być może, to nie tylko jest zadanie i wyzwanie dla tych osób, które walczą o zbawienie dusz ludzkich i dusz narodów w sukience duchownej. To jest także zadanie i wyzwanie świętości dla nas, że tak powiem, cywilów, świeckich grzeszników, prawda? Żeby się podnosić samemu i innym dopomagać. A niepodległość nie jest przywilejem, nie jest luksusem, z którego wolno zrezygnować. Nie jest to promesa, której wolno nie podjąć. Niepodległość jest naszym obowiązkiem. Właśnie te nazwiska Te nazwiska, które dzisiaj wymienialiśmy, które dzisiaj wspominaliśmy, Cyryla Ratajskiego, Karola Marcinkowskiego, Romana Dmowskiego, kapitana Taczaka i innych, i innych, braci Sejdów. No właśnie, był 100 lat temu z okładem kapitan. Nie było generała na podorędziu. Pojawił się dopiero później generał Dowbor Muśnicki. Ale znalazł się kapitan. Dobrze wyszkolony, dobrze wykształcony, dobry, wybitny, dzielny Polak. Więc ja mam wrażenie, że to całe powstanie wielkopolskie to jest najlepszy wzorzec i najlepszy prognostyk dla naszej pracy. Jak nie generał, to może kapitan się znajdzie? Jestem przekonany, że się znajdzie. Nawet podejrzewam, że może już się znalazł. Tak. Wojsko, policja, służby jawne, tajne, no po prostu polska ojczysta bezpieka. Tego każde poważne państwo potrzebuje. Otóż tam nie brak kapitanów, a może nawet zdarzają się i wyższej rangi niepodległościowcy. Chociaż przykład najgorszy idzie z góry, chociaż zdrada w gabinetach rządowych, sztabowych, w kantorach bankowych, to wiadomo, to od dawna. Chociaż i władza świecka, i władza duchowna, o zgrozo, abdykowały z suwerenności. Nie chcą rządzić suwerennie. To są ludzie i tych ludzi, mam nadzieję, nie zabraknie i oni przeważą szerokim frontem gaśnicowym. Odzyskamy niepodległość. Z Bożą pomocą i ludzkim wysiłkiem to jest możliwe. Szanowni Państwo, my się tutaj porównujemy, ale przecież nawet nie wchodzimy w parantele z tymi naszymi przodkami, którzy mieli do stoczenia prawdziwe wojny. Tu wspomniał pan poseł WłodzimierzSkalik, lotnik zawołany, wspomniał tylko przelotnie ten dorobek Powstania Wielkopolskiego, ale ja sobie przypominam, że na Ławicy największy zasób sprzętu zdobyło to polskie lotnictwo odradzającej się Rzeczpospolitej. Mój stryjeczny dziadek Kazimierz, kto wie, może jednym z samolotów tutaj na Ławicy Zajętych na potrzeby wojska lotnictwa polskiego. Może potem walczył z bolszewikami ledwie półtora roku później. I inni, i inni, moi, tak jak pani Justyny, nasi bliscy. Cyryl Ratajski tutaj spoczywa na cmentarzu, przez Niemców zamordowany jako delegat rządu londyńskiego na kraj już za drugiej wojny światowej. Jego formalnym następcą w tym łańcuchu przekazywania obowiązków był mój stryjeczny dziadek Jerzy, również żołnierz ochotnik w 1920 roku. Później zwrócił Krzyż Walecznych po zamachu majowym, bo nie chciał być w żadnej mierze wspólnikiem ani dłużnikiem tego reżimu, który się wtedy ukonstytuował, ale w latach II wojny światowej w Radzie Jedności Narodu, ten kadłubowy parlament podziemny. Więc wspominamy to, ale się przecież nie jesteśmy w stanie mierzyć z tamtymi pokoleniami, które z szablą w dłoni, które naprawdę ryzykując wszystko, życie, zdrowie, nam nikt nie grozi. Mam wrażenie, ciągle nikt nam jeszcze nie grozi zepchnięciem do dołu z wapnem. Dlaczego zatem my nie sięgamy po niepodległość? My nie musimy siedzieć zimową porą w okopach i zajmować straconych posterunków. Dlaczego zatem, mimo tak sprzyjających okoliczności, nie sięgamy po niepodległość? Dlaczego, żyjąc w warunkach tak komfortowych, wyszliśmy tutaj na rynek z ciepłego, przestronnego i gościnnego lokalu poznańskiego, tak? Dobrze nakarmieni przez naszych kolegów. To jest luksus, to jest komfort, szanowni państwo. Dlaczego nie sięgamy po niepodległość, chociaż nie ponosimy nawet w drobnym, symbolicznym stopniu zbliżonego ryzyka do tamtych naszych poprzedników? Odpowiem Państwu dlaczego. Dlatego, że większość z nas ciągle jeszcze nie zdaje sobie sprawy z tego, że niepodległość trzeba odzyskać. I to jest różnica in minus. 100 lat temu z okładem, kiedy nasi rodacy, Polacy, Wielkopolanie, niepodległościowcy i nie tylko Wielkopolanie sięgali po niepodległość, to przynajmniej wiedzieli, że trzeba po nią sięgnąć. Nikt nie wmawiał sobie, że pod carem ruskim, cesarzem pruskim, cesarzem i królem austro-węgierskim, wiedeńskim, że jest niepodległa Polska. Tego sobie nikt nie wmawiał.
To jest ta różnica. Dzisiaj Polacy ciągle jeszcze masowo żyją iluzją niepodległości. Żyją złudzeniem suwerenności. No a my z kolei, nie będąc wyznawcami doktryny im gorzej, tym lepiej, nie możemy, nie powinniśmy czekać z naszą pracą niepodległościową, aż się naprawdę wszystko będzie walić i palić. Aż naprawdę odczują nasi rodacy wszystkie niedostatki, deficyty związane z brakiem suwerenności i niepodległości. Ile jeszcze mają wzrosnąć rachunki za prąd, gaz, za paliwo? Ile jeszcze mają się podnieść ceny sztucznie zawyżane przez doktryny klimatystyczne i politykę eurokołchozową? Czy mamy czekać na to, aż rzeczywiście przyjdzie trwoga i wtedy do Boga i wtedy wszyscy przypomną sobie o niepodległości? Nie, nie możemy na to czekać i właśnie nie czekamy. I dlatego dzisiaj podnosimy hasło odzyskania niepodległości, mimo że samo to wezwanie odzyskajmy niepodległość dla tylu naszych rodaków brzmi egzotycznie. Jak to? Jak to odzyskać niepodległość? Przecież jest piosenka, jest chorągiewka, barwy godło, są rządzący, którzy się mienią polskimi premierami, ministrami, prezydentami, ale oni sami nie zauważyli, że są podwykonawcami. Nie zauważyli, że nastąpił proces judenratyzacji polskiej polityki. Że ci, którzy rządzą nominalnie, nie stanowią już szczytu hierarchii władzy. Że podlegają, że podwykonują, że są realizatorami polityk stanowionych gdzie indziej. Otóż 100 lat temu z okładem naszym dziadom, pradziadom nie zdawało się, że w Berlinie, Petersburgu czy Wiedniu stanowi się polskie prawa i że stamtąd dba się o niepodległość, suwerenność, wolność Polaków. I to jest ta różnica i to musimy na początek przezwyciężyć. I jeśli nie chcemy żyć w landzie eurokołchozowym, tylko w Polsce.
Nie chcemy! Nie!
Mam nadzieję. Pięknie pani to ogłosiła.
Brawo, brawo, brawo.
Bardzo dziękuję. Więc zapytam wobec tego, czy może woli pani żyć w Ukropolu? Też nie. A może z lekką modyfikacją Ukropolin będzie realizacją aspiracji naszych?
A może jakaś kolonia dobrze zadbana przez jakieś imperia zamorskie, może jakiś stan albo Bantustan anglosaski, może to by nam się tutaj podobało. Nie.
Nie Bruksela, tu jest Polska!
Tu jest Polska. Nie. Tak. Proszę Państwa, tylko i aż o to chodzi, żeby przypomnieć sobie o tej różnicy. Żeby sobie przypomnieć o tej różnicy. Przecież jeśli nam dzisiaj mówią, że niepodległość jest niemożliwa i nawet niebezpieczna, no to mówią to ci, którzy mają w tym mały albo większy interes, albo interesik. W tym, żeby właśnie należeć do tych gremiów decyzyjnych na poziomie judenratów. Proszę się należycie poczuć urażonym tym porównaniem, ale tak właśnie jest. My nie mamy już rządu, my nie mamy już władzy polskiej, mamy judenraty krajowe na poziomie centralnym i na poziomie lokalnym. I polskie wojsko, i polskie służby, i polska policja podlegają decyzjom ludzi, którzy nie składali przysięgi na wierność Rzeczpospolitej. I to jest rzecz tragiczna, której się nie zauważa, dopóki na porządku dziennym nie staje na przykład kwestia posłania tego wojska, tych służb, delegowania tej policji na fronty jakichś cudzych wojen. Wcześniej wszyscy myśleli, że to są dobre relacje sojusznicze. I w ramach tych dobrych relacji sojuszniczych ktoś inny ma decydować. I to porównanie, nie powiem, że mi się podoba, bo ono mnie boli, ale wydaje mi się bardzo adekwatne. Tak, w 1939 posadzili nas na lewe sanki w ramach zobowiązań sojuszniczych. Poszliśmy pierwsi na wojnę, a kto idzie na wojnę w pierwszym szeregu, tego nie ma później przy stole rokowań. W żadnej Jałcie, ani Teheranie, w żadnym Poczdamie, Wiedniu czy w Wersalu. Otóż tego też uczmy się i tego nie straćmy z doświadczenia tych wielkich Polaków tutaj w Poznaniu, tak pięknie upamiętnionych, tak dobrze pamiętanych. Uczmy się tego z ich doświadczenia. Roman Dmowski Sygnatariusz traktatu wersalskiego, którego kształt w znacznym stopniu, w bardzo istotnych kwestiach sam podyktował. To właśnie był człowiek, który nie popychał własnego narodu pod ciężarówkę z gruzem, nie sadzał Polaków na lewe sanki. I tego się uczy. Szanowni Państwo, chwila, cały dzień dla mnie szczególnych wzruszeń. Bardzo się cieszę, że nie jestem sam. Bardzo się cieszę, że Konfederacja Korony Polskiej nie jest już sama, bo działa w ramach szerokiego i coraz szerszego frontu gaśnicowego. Bardzo Państwa proszę, żebyście się w tym froncie odnaleźli, ponieważ nie da się sprawy polskiej odwojować i nie da się zabezpieczyć wąskim składem ludzi tylko z naszej bańki, ludzi, których cieszymy się z tego. Bardzo to jest dobra rzecz, że mamy wspólnotę działań i wspólnotę przekonań sprawdzoną, zwłaszcza w ostatnich latach, latach reżimu pandemicznego, latach ukrainizacji, eurosowietyzacji, jak powiedział Sławek Sala. Cieszymy się z tego, ale to byłoby nie dosyć. Więc do szerokiego frontu gaśnicowego zapraszamy także i tych, z którymi do tej pory nie zdążyliśmy się poznać. Zapraszamy także i tych, z którymi nie mieliśmy do tej pory wspólnych przeżyć. Nie jesteśmy sobie ani bratem, ani swatem, nie jesteśmy towarzyszami z okopów, ale sprawa polska tego wymaga. Sprawa polska tego wymaga, żebyśmy stanęli w polskich sprawach naprawdę szerokim frontem. I nie może to być tylko jedna partia, nie może to być towarzystwo tylko z jednej herbatki u cioci na imieninach. To musi być szeroki front gaśnicowy. I na to bardzo liczę. Wznosimy tutaj wspólnie pan poseł WłodzimierzSkalik, przewodniczący Koła Poselskiego Konfederacji Korony Polskiej w Sejmie bieżącej kadencji, a mam nadzieję, że klubu w sejmach kolejnych kadencji.
Brawo!
Pani JustynaSocha, prezes Fundacji Polskie Weto, Stop NOP. Pani Justyna mówiła o wolności Polaków.
W czasach, w których to nie było modne. I mówiła przewidująco i była mądra przed szkodą, a nie po szkodzie dopiero. Lata pandemicznych uzurpacji ze strony władzy uwydatniły to, na co pani Justyna zwracała uwagę w całej swojej wcześniejszej działalności publicznej, w której, chwała Bogu, poznaliśmy się. To piękna rzecz, właśnie wspólne doświadczenie, żeśmy się poznali we wspólnych akcjach, a nie rozrywkowo. Tak, bo to jest służba. To jest oczywiście bardzo miło, jak jest miło, ale często bywa niemiło. I też zwróćcie Państwo na to uwagę i to będzie ostatnia złota myśl, jaką się z Państwem tutaj dzisiaj w tej chwili podzielę. Proszę nie liczyć na to, że proces odzyskiwania niepodległości może przebiegać miło, sympatycznie, bezszmerowo i że wszyscy będą szeroko uśmiechnięci i będą bili brawo. Do 2 lat, mówi pani. No tak, bo w roku 2027 150. rocznica objawień gietrzwałdzkich. Kto się tam jeszcze nie wybrał, niech się wybierze. My tutaj z posłem Włodzimierzem Skalikiem oddajemy w Państwa ręce już dawno oddany film dokumentalny Gietrzwałd 1877 Wojna Światów. To jest film, który opowiada w pigułce o naszej sytuacji geostrategicznej, która nie zmienia się w ogólnym zarysie. Więc zachęcamy Państwa do tego, żebyśmy do niepodległości szli przez Gietrzwałd, żebyśmy tak jak w roku 1877 naród polski wstąpił na tę ścieżkę, która doprowadziła do odzyskania niepodległości przez powstańców wielkopolskich w tak istotnym znaczeniu, w tak walnej mierze przez powstańców wielkopolskich. To jest to piękne powstanie, które, no cóż, odwraca złą passę i stanowi taki piękny wyjątek od reguły. No było jeszcze powstanie sejneńskie, ale nie tak wielkie, nie tak spektakularne. To powstanie sejneńskie i powstanie wielkopolskie, no i w pewnym sensie także powstania śląskie, zaprzeczają temu schematowi, w który wcześniej popadliśmy, sadzani na lewe sanki, spiesząc do powstań sprowokowanych Majdanów listopadowych czy styczniowych. Więc Wielkopolska tę złą passę odwróciła, Wielkopolska ruszyła do powstania wtedy, kiedy miało to sens, wtedy, kiedy było to wykonalne. Chwała bohaterom, hańba prowokatorom.
Brawo! I śmierć wrogom ojczyzny!
Tak. I śmierć wrogom ojczyzny.
Śmierć wrogom ojczyzny!
A Polakom życie w dobrobycie. Tak, śmierć wrogom ojczyzny, a Polakom życie w dobrobycie. To właśnie jest mądrość szerokiego frontu gaśnicowego. Bardzo Państwu dziękujemy za uwagę. No i prosimy o jeszcze, bo tutaj dopiero się zaczynają uroczystości centralne, ogólnogalaktyczne, świętowania polskiej niepodległości, ale my właśnie nie dopuśćmy do tego, żeby polska niepodległość stała się antykwarycznym rupieciem, żeby świętowane było coś, co należy już tylko do przeszłości. My zadbajmy o to, żeby to było święto mobilizacji polskich niepodległościowców.
Brawo.
Módlmy się i tak pracujmy, tak działajmy, żeby nam nie przyszło walczyć o niepodległość, stając wobec wyzwań tak dramatycznych, jak naszym dziadom, pradziadom to przypadło w udziale. Módlmy się, dziękujmy Bogu, że na razie, no proszę, nikt nie strzela, do dołu z wapnem nie spycha. Ale Boże broń, żebyśmy te tak sprzyjające okoliczności mieli zaprzepaścić, żebyśmy tej szansy mieli nie wykorzystać. Odzyskajmy niepodległość.
Odzyskajmy niepodległość. Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, panowie posłowie idą teraz na uroczystości oficjalne. Można się udać tam wraz z nimi. Później będzie przerwa taka przed marszem, który się odbędzie o 18.
I zapraszamy wszystkich na marsz.
Także tego, kto by chciał zdjęcie.